Dzień dobry bardzo. Alchemia świadomości. W dzisiejszym odcinku, kochane dzieci, dowiecie się prawdy. Dowiecie się prawdy, tak. I teraz tak, zanim dowiecie się tej prawdy, ym, chcę zaznaczyć, że wszystkie treści, które są tutaj przedstawione na kanale, a także w tym filmie, są wierutną bzdurą i nieprawdą, gdyż nic, co jest w formie, nie jest w stanie pokazać świadomości. Niemniej sprawne używanie symboli, słów i formy ma potencjał do tego, żeby odwrócić Twoją uwagę w tym kierunku do siebie, że być może ockniesz się e, z tego filmu w swoim umyśle. E, I, I dzisiaj jest cudowny, piękny symbol i będę dzisiaj mówił o umyśle i świadomości. Napomknę też o ego, bo wszystko tu się dzieje przecież w, <laughs> w ego. Także dobrze, kochani, zaczynamy. Zatem tutaj mamy umysł w butelce. Tak, tu jest w butelce umysł. Tu już jest umysł. O, tu już jest też umysł. Tak. Tutaj mamy personalne naczynia doświadczania, a tutaj mamy takie naczynko y, osobowości, która lubi pić whisky. Mm, dobrze. Y, I, i, I to naczynko, to co tu jest, to, to jest właśnie historia twojego życia. <laughs> To jest to, co myślisz na swój temat, yy, twoje utożsamienie z umysłem i wszystkim tym, co w tym umyśle jest. I uwaga, zaczyna się prezentacja prawdy o tobie. Yy, dobrze, więc tak, mamy naczynie doświadczania. Powiedzmy, że ten kieliszeczek jest twoim naczyniem doświadczania. Jest tutaj twoje ciało, twoja historia życiowa, całe twoje otoczenie. Wszystko tutaj jest zawarte w tym naczyniu twojej doświadczenia, twojej osobowości.
No, wszystko, co myślisz, jest powiedzmy w tym kieliszku. I uwaga, jest umysł. Umysł, czyli twoja ludzka świadomość, która ma świadomość tego kieliszka. Tak, ma świadomość tego kieliszka. I teraz tak, świadomość ludzka, umysłowa twoja, każdego człowieka jest tą wodą w tym kieliszku. To są ścianki, czyli ograniczenia yy, postrzegania, czyli ograniczenia świadomości ludzkiej, która jest tutaj w tym. I teraz tak, umysł to nie jest tylko to, co myślisz na temat tego kieliszka i tego, co jest zamknięte. Umysł jest czymś więcej i w momencie, kiedy zajmujesz się poszerzaniem, badaniem świadomości, badaniem umysłu, obserwowaniem umysłu, zdarza się tak, że nagle lądujesz w kosmicznym umyśle. Tak, o. I znika na chwilę twoja osobowość. Co prawda tutaj widać te ścianki, ale one są przeźroczyste. Roztapiasz się w umyśle kosmicznym. I to jest ezoteryka. I to jest ezoteryka. No i, no i niestety mam tutaj małą miskę, więc jest to bardzo mały mikrowszechświat. Hmm, ale tutaj mamy też inne osoby. Mamy też inne osoby. Tutaj o, to jest, to jest inna historia życia. I wiecie, kiedy to się wyciągnie i, i ten, i, i można się ze sobą bawić, oczywiście, można się ze sobą potykać, bo to jest inny, to jest inny. W umyśle, tym szerszym umyśle, w tym umyśle już takim kosmicznym, kiedy zaczynasz dostrzegać, że jesteś jakby jednią z tym umysłem, te dwie osoby nagle znikają i są tu. Gdzieś tam jest zachowana ta, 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 ta świadomość yy, tej, tej, tej takiej, nazwijmy to, jednostkowości, indywidualności doświadczenia umysłu, ale to wszystko jest w umyśle. I tutaj mamy jeszcze jakiegoś mistrza duchowego, ma troszeczkę większe naczynie, troszeczkę coś tam więcej wie albo i nie wie. O, o, też, też, też jest w umyśle, też jest w ciele, też tak cudownie. Więc tu, o, o. No i on nawet sięga ponad umysł tutaj, widać, troszeczkę szklaneczka wychodzi. I to jest tak. <clears throat> Dobrze. I to mamy umysł. I możemy sobie wyobrazić, że ta miska z tymi jednostkami w tym umyśle, z tymi małymi umysłami, różnymi życiowymi, że ta miska zatapiana jest w oceanie. Mhm. I znika w przestrzeni oceanu. Um, I od razu wrócę do tego i zaznaczam to, że ezoteryka traktuje o tym szerszym umyśle.
Dalej zachowana jest ta indywidualność tutaj, która chce kombinować i wpływać na ten szerszy umysł, ponieważ jest świadomość tego szerszego umysłu. Więc tutaj mamy tak, personalną ludzką świadomość, tak, mamy świadomość kosmiczną, tak, cudownie, mhm. Czyli świadomość istnienia tutaj, o. I teraz jest kluczowe istnienie. Co to jest istnienie? To istnieje. O, widzicie? Patrzcie. I zobaczcie, można powiedzieć, że no ale to jest wszystko przeźroczyste, tutaj się nic nie dzieje, ale kiedy zerkniemy głębiej, uwaga, zerkamy głębiej w umysł, w życie, okej, nieźle. <laughs> Nieźle, naprawdę nieźle. To okazuje się, że to życie jest niesamowicie bogate i różnorodne i wszędzie w tym życiu jest kupę takich małych, małych żyjątek, które istnieją, współistnieją. Można powiedzieć, że współistnieją, ale czym jest to życie? Życie jest. To wszystko jest żywe. Tu mamy umysł pełen zmienności, różnorodności, a życie jest, istnienie jest. I świadomość jest. Świadomość absolutnie wszystkiego. Czyli świadomość tego, że jest ten kosmiczny umysł, jest ten personalny umysł, jest tu tryliardy doświadczeń różnych, przeróżności, które są cały czas się zmieniają i jest jedna świadomość, która jest niezmienna. I ona jest tutaj, teraz. Życie jest teraz. I to jest niewidzialne. Nie da się tego uchwycić w tych zmąconych albo i niezmąconych wodach umysłu. Nie da się. To jest po prostu świadomość. To jest po prostu świadomość wszystkiego tu i teraz naraz. Yy, dobrze. Jeśli ktoś podczas... Ja już skończyłem, tutaj więcej nie ma nic. Życie po prostu jest. Ten symbol, który tutaj ukazałem, może być pomocny w badaniu swojego istnienia. Czyli możesz badać tylko swoją historię ludzką, dyskutować, co tu się dzieje. Możesz badać kosmiczne swoje istnienie w gwiazdach. <laughs> Tak. I to jest cały czas umysł, który wypełnia jakieś naczynie doświadczenia. I jest świadomość umysłu.
który jest jak ten ocean niezbadany. Tam cały czas jest coś do odkrycia, cały czas coś się rodzi nowego, przychodzi, odchodzi. Niezbadane to jest. Nieskończone to jest, nieskończone w czasie. A świadomość, Bóg jest. Niewidzialny, ale jest. To jest świadomość. Absolutna świadomość wszystkiego. Jedni, jednego istnienia. To jest świadomość, ja istnieję, ja jestem. I tyle. Jeśli ktoś zwrócił uwagę na tego Jamesona z boku, to znaczy, że skutecznie odwróciłem uwagę. Jego intelekt teraz może być zajęty tym, że zacznie sobie komentować, wymyślać różne rzeczy. To też spełniło swoją funkcję odwracania uwagi. I teraz tak jeszcze powiem o tym, że wszystko, co pomyślisz na temat tego, co tutaj jest nagrywane, może być wykorzystywane przez ciebie przeciwko tobie. Komentowanie, ocenianie. Robisz to być może przeciwko sobie. Kąpiesz się w tym umyśle i tutaj, tutaj są różne rzeczy, tu można dorzucić. O, jeszcze to zobaczcie, tu jest jakieś takie pyłki, sobie będą pływać. Aha, tak, tutaj jeszcze dość dorzucimy, coś do tego wrzucimy umysłu i to można dyskutować, rozpatrywać, że to pływa, to nie pływa, to jest zatopione i w ogóle on ma rację, nie ma racji i w ogóle wiecie. Cały czas taka przepychanka. Yy, I co? No i tyle. I teraz tak. Jak wykorzystać ten symbol praktycznie? Chciałbym użyć takiego sformułowania. Skupienie uwagi z jednoczesnym rozproszeniem uwagi. To jest skupienie uwagi na rozproszeniu, totalnym rozproszeniu uwagi. Czyli skupienie na tym, co jest. Jednocześnie uwaga poprzez zmysł jest rozproszona, czyli nie przywiązujesz się do tego jednego naczynia, do tego drugiego naczynia, do tego trzeciego naczynia, do tego, do tego, do tego. Po prostu wszystko jest naraz, ale twoja uwaga skupiona jest na tym rozproszeniu, na tym wszystkim. Nie wiem, ile osób to zrozumie. Mam nadzieję, że chociaż paru osobom coś zaświta. Życie, świadomość jest tu i teraz. Tego nie trzeba szukać. Tego nie trzeba szukać. To jest. Więc Badasz to, co jest, ale nie badasz na zasadzie dyskutowania z tym i o, to jest, tylko uświadamiasz sobie istnienie tego, swoje własne istnienie i to, że to wszystko to jest jedno istnienie. Jeśli wyjdziesz umysłem poza formę, czyli użyjesz umysłu najpierw tego szerszego, że zobaczysz, że to było tylko ograniczenie, bo jesteś troszeczkę szerzej i to jeszcze jest szerzej, jeszcze jest szerzej i to można się bawić i bawić i bawić. Badanie istnienia, to wszystko istnieje i jest żywe tu i teraz. I z tym was zostawię. I z tym wam zostawię. Pięknie czuć białą szałwię. Tutaj byłem kawałek popiołu białej szałwi. No niesamowite, że zapach się uwolnił od popiołu. <clears throat> Teraz tej wody. No i tyle, a reszta to jest zabawa. Niektórzy się bawią w takie rzeczy, inni się bawią w takie rzeczy, inni się bawią w takie rzeczy. I to jest cała prawda o życiu. Życie jest. Istniejesz i to jest niepodważalny fakt. To jest jedyne, co można tak naprawdę badać i w co się można zagłębiać, to jest twoje własne istnienie. I o tym mówią wszystkie dobre nauki duchowe. Badaj siebie, poznaj swoje ja, poznaj swoje istnienie, a nagle ujrzysz wszystko naraz, tu i teraz. Wybuchniesz być może śmiechem, a to dalej będzie takie, jakie jest, bo wszystko w istocie jest takie, jakie jest. Dziękuję Państwu za uwagę. Proszę nie brać do siebie tego, co powiedziałem, nie tworzyć żadnych ideologii na ten temat. Badaj swoje istnienie. Jeśli masz problem z systematycznością i coś innego odciąga Twoją uwagę, to zapraszam Ciebie do grupy, yy, którą, gdzie praktykujemy codziennie rano o godzinie szóstej, w weekendy o siódmej, praktykujemy obecność, czyli obserwowanie, czym jest umysł i rozpoznawanie świadomości, czyli obecności. I tu chciałoby się powiedzieć, ale nie jest to żadną obietnicą. Kiedy odkrywasz obecność, odkrywasz świadomość, nagle okazuje się, że w tym umyśle, w tych wodach umysłu zagaszcza pokój, spokój. Zaczynasz odczuwać miłość, radość istnienia, bo to jest takie, jakie jest. Życie jest radością istnienia, miłością, która sobie płynie, płynie wodami przejawienia, a świadomość jest nieprzejawiona.
Także to by było na tyle. Jeśli masz ochotę, w opisie filmu jest mój mail o l kropka sokol małpa gmail kropka com. Tam dostaniesz informacje o tym, jak dołączyć do tej grupy. Grupa jest na Facebooku, jest to grupa prywatna, jest to grupa abonamentowa w widełkach. Także zapytaj, jeśli Cię to interesuje. Na Facebooku Bóg, profil Bóg i ja. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, są też dostępne na stronie bóg i ja kropka p l. Są dostępne też takie trzydzieści sesji rozmów, wewnętrzne rozmowy z Bogiem, Bóg i ja, kiedy sobie gadam po prostu z Bogiem, a On bardzo skutecznie obchodzi mój umysł naokoło i po takiej rozmowie okazuje się, że, że coś się nagle zmieniło w tym polu zmienności. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Yy, trzymajcie się cieplutko. No i nie wierzcie w to, co mówię. Prawda jest nieprzejawiona. To wszystko to jest tylko i wyłącznie zabawa w umysł. Także umysł jest narzędziem. Umysł jest narzędziem przejawiania się. Więc jeśli, teraz wrócę do tego, bo to jest ważne, jeśli umysł cię kontroluje poprzez schematy, czyli nie masz świadomości umysłu, to praktyka w grupie codziennie to jest po prostu wyrobienie sobie nawyku obserwacji. I czy na miesiąc, czy na dwa, czy na jakiś czas, jaki zdecydujesz, jesteś uczestnikiem tej grupy i po prostu wyrabiasz sobie nawyk i osoby, które są w grupie, yy, kilkanaście albo nawet już kilkadziesiąt osób jest w grupie i one sobie to bardzo chwalą, yy, bo to jest cudowny start dnia w świadomości, obserwowanie, wyjście z wielu ciężarów życiowych, które są w umyśle, czyli ciężar tego kieliszeczka, to jest ciężar w umyśle twoim, w istocie tego nie ma, a jest. To jest jeden wielki paradoks y, nauczania duchowego poprzez formę, no ale w tej formie się spotykamy. Także miłego dnia i zapraszam do kontaktu w razie co. Trzymajcie się cieplutko, subskrybujcie kanał, y, poglądajcie też inne filmy, gdzie jestem bardziej poważny, <clears throat> a czasem mniej poważny. Zapraszam na stronę Bóg i ja, tam można przeczytać wszystkie trzydzieści rozmów, bóg i ja kropka p l. Wszystko znajdziecie w opisie tego filmu. No i dzielcie się tym filmem. Niesamowita alchemia świadomości. W jednym filmie wyjaśniłem całą prawdę o życiu, czyli nic nie wyjaśniłem, to jest prawda o życiu. Życie po prostu jest. Trzymajcie się cieplutko. Buźki. Pa.
<laughs>